www.radio90.pl.
Dobra. Trzeci raz z rzędu puchar jest nasz.
No udało się, niesamowite uczucie po raz trzeci z rzędu podnosić puchar.
Jak oceniasz to dzisiejsze spotkanie? Łatwo nie było.
O, łatwo nie było, Oświęcim bardzo mocny, wyrównany skład. <clears throat> Dużo jeździli, grali agresywnie ciałem. No ale nam też pomógł dużo bramkarz, mieliśmy też dużo szczęścia, swoje sytuacje wykorzystaliśmy i możemy się cieszyć teraz.
No właśnie, trochę indywidualności zdecydowały o tym, że jednak się udało. Oczywiście cały zespół powalczył, ale te decydujące momenty, no to już klasa Zakarego, Romana.
No w takich meczach właśnie liderzy pokazują, że właśnie nimi są. Zak i perfekcyjny karny, zresztą Romana bramka też była piękna. No i Patryk przede wszystkim, Patryk nas trzymał z tyłu.
Czwarty raz w historii wygraliśmy dzisiaj, a mecz był bardzo ciężki, ale jak to zawodnicy Unii Oświęcim zjeżdżający do boksu powiedzieli, 15 Polaków wygrało z Wielką Unią Oświęcim.
No właśnie, ten skład jest zbudowany z rozmysłem od początku sezonu. To nie jest tak, że w trakcie przed playoffami kupujecie zawodników. To jest ta drużyna, która od początku ma grać i ma walczyć o najwyższe cele.
Dokładnie tak jest i zawsze działamy długofalowo. Mogę zdradzić, że przed chwilą podpisaliśmy umowę z trenerem Kalaberem na następne 3 lata pracy w Jastrzębiu.
To świetna informacja.
Bardzo dobra informacja dla klubu i myślę dla polskiego hokeja. Jest to człowiek, który dużo zdrowia, dużo umiejętności poświęca hokejowi w Jastrzębiu i myślę, że będzie tak dalej.
Dobrze, prezesie, jeszcze ocena tego dzisiejszego spotkania. Trudny mecz.
Trudny mecz, bardzo trudny mecz. Niepotrzebna nerwowa końcówka, niepotrzebny faul, ale adrenalina bierze zawsze górę i no, tak się potoczyło, jak się potoczyło. Wygraliśmy, strzeliliśmy w tym meczu 4 bramki.
Tu chodí o to, že treba pracovať s emóciami. Máme mladú družinu, dzisiaj sa tešíme, dzisiaj šventujeme, lebo napravdu tretí pohár v žone polský vyhrať medzi tým super pohár. Je to dužý sukces pre tých chlopakov, len musíme ich utrzymať na takých emóciách, aby zase kdež neuleteli a nemysleli si, že což príde samo. Musíme od pondelka začať ťažko pracovať a vrútiť sa na zem a pred nami najdôležitejšia fáza tego sezónu je z play-off, takže to, čo pracujeme 6, 7, 8 mesiacov, musíme teraz zrobiť ešte konsekventnejšie, ešte dôkladnejšie, po to, aby sme boli bardzo dobre prigotovaní na play-offy.